W tym filmie wyniki losowania grup, w których rywalizować będą uczestnicy Ligi Europy w sezonie 2019/2020. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Tradycyjnie dzień po Lidze Mistrzów przychodzi pora na Ligę Europy. Nie ma wątpliwości, że rozgrywki te wzbudzają trochę mniejsze emocje niż Champions League. W Lidze Mistrzów nikt nie gra za karę, a myślę, że kilku uczestników tegorocznej edycji mniej prestiżowego z pucharów może trochę w ten sposób podchodzi do swojego startu. Dla nas z kolorytu emocji Ligi Europy w sezonie 2019/2020 odziera bez wątpienia to, że kolejny sezon z rzędu nie posiadamy w fazie grupowej swojego reprezentanta. Istnieje jednak spora szansa, że wśród 48 zespołów znajduje się jakiś, za który każdy z nas będzie mniej lub bardziej trzymał kciuki. Podobnie jak w przypadku Champions League, podczas losowania obowiązywało kilka obostrzeń. Zespoły z tego samego kraju nie mogą grać w tej samej grupie, tak jak kluby z Ukrainy i Rosji, co jest efektem sytuacji politycznej. W przypadku federacji posiadających kilka zespołów zadbano o to, aby godziny ich występów nie pokrywały się. W przypadku dwóch, jeden grać będzie wcześniej. Przejdźmy do wyników losowania. Grupa A. Od razu zaczynamy od jednego z faworytów i zespołu, który całkiem niedawno wyspecjalizował się w seryjnym wygrywaniu tego trofeum. Mowa oczywiście o hiszpańskiej Sewilli, która tego lata przechodzi wielką przebudowę pod wodzą Julena Lopeteguiego. Z drugiego koszyka dolosowano Apoel Nikozja, a zatem zespół, który stać nawet na występy w Lidze Mistrzów. Występy w Champions League zaliczył w sezonie 17-18 także azerski Karabach Agdam, już bez Jakuba Rzeźniczaka, który wrócił do Ekstraklasy. Jako teoretycznie najsłabszy zespół w stawce rywalizować będzie, dodajmy po raz drugi z rzędu w Lidze Europy, nasz dobry znajomy F91 Dudelange. Grupa B. Do tej grupy z pierwszego koszyka trafiło ukraińskie Dynamo Kijów z Tomaszem Kędziorą w składzie. Najtrudniejszymi rywalami w walce o premiowane awansem miejsce powinny być dwa zespoły rodem z północy, duńska Kopenhaga, a także dwudziestokrotny mistrz Szwecji Malmö. Ten klub powinniśmy kojarzyć z potyczek z naszymi zespołami. Z czwartego koszyka dolosowano szwajcarskie Lugano. Grupa C to zdecydowanie jedna z ciekawszych i bardziej wyrównanych grup. Z pierwszego koszyka wylosowano FC Basel, które w ostatnich latach regularnie grywało w Lidze Mistrzów. Może pamiętacie, że właśnie w tym klubie szerokiej publiczności pokazał się Mohamed Salah. Trudnym rywalem Szwajcarów z pewnością będzie rosyjskie FK Krasnodar. O awansie poważnie myśleć może także Getafe, które było jedną z rewelacji poprzedniego sezonu La Liga i było o włos od zakwalifikowania się do Ligi Mistrzów kosztem Walencji. Zwłaszcza u siebie na punkty liczyć będzie Trabzonspor. Turecką ekipę powinniście kojarzyć z występów Adriana Mierzejewskiego.
Grupa D. Również ta grupa powinna dostarczyć futbolu na wysokim poziomie. Sporting Lizbona stracił nieco dystansu do Porto i Benfiki, ale wciąż jest klasowym zespołem. PSV Eindhoven musiało uznać wyższość kapitalnego Ajaxu Erika ten Haga, co spowodowało nie tylko utratę tytułu, ale także konieczność występowania w mniej prestiżowym turnieju. Z trzeciego koszyka dolosowano bardzo niewygodny Rosenborg Trondheim. Teoretycznie najsłabszym zespołem w tej grupie jest austriackie Lask Linz. Grupa E. Kolejna bardzo mocno obsadzona. Z pierwszego koszyka jeden z lepszych zespołów w całej stawce, rzymskie Lazio z Ciro Immobile czy Sergiejem Milinkowiczem-Sawiczem w składzie. Dalej Celtic, który celował raczej w Ligę Mistrzów. Szkocka piłka jest ponoć w kryzysie, podobnym do tego, z jakim boryka się futbol nad Wisłą, z tym, że Szkoci potrafili wprowadzić do pucharów dwa zespoły. Francuskie Rennes nie zajęło czołowej lokaty w Ligue 1, ale pokonało PSG w finale Pucharu Francji. Rumuńskie Cluj to także od jakiegoś czasu wyjadacz europejskich pucharów. Grupa F. W tej grupie zagra ubiegłoroczny finalista, pewnie także rozczarowany, że nie występuje w Lidze Mistrzów Arsenal. Zmierzy się z półfinalistą Eintrachtem Frankfurt, już jednak bez Luki Jowicza czy Sebastiana Hallera. Kolejnym reprezentantem Belgii będzie Standard Liège, ostatnim zespołem w tej grupie portugalska Vitoria Guimarães. Grupa G. Dość sensacyjnie gra tutaj Porto, które zakładało pewnie bezproblemowe zakwalifikowanie się do Ligi Mistrzów. Zagra z Young Boys Berno, które w poprzednim sezonie Ligi Mistrzów potrafiło zremisować z Manchesterem United. Feyenoord z pewnością spróbuje nawiązać walkę podobnie, jak robi to w lidze przeciwko Ajaxowi i PSV. Z czwartego koszyka pogromca Legii Glasgow Rangers i uwaga, aby nie było niedomówień, Legia nie grałaby w tej grupie. Dzięki znacznie wyższemu od Szkotów rankingowi losowana byłaby z drugiego koszyka, a zatem byłaby w teoretycznie znacznie lepszej sytuacji od zespołu Stevena Gerrarda. Grupa H. Tutaj z pierwszego koszyka wylosowano zawsze groźne CSKA Moskwa. O dobry wynik starać będzie się bułgarski Łudogorec z Jackiem Góralskim i Jakubem Świerczokiem w składzie. Jak burza przez eliminację przeszedł hiszpański Espanyol Barcelona, który marzy o choć niewielkim nawiązaniu do sukcesu wielkiego rywala. Ferencváros to jeden z bardziej utytułowanych węgierskich klubów w historii. Grupa I. Tutaj trafił przedstawiciel Bundesligi Wolfsburg, a także kolejny klub z Belgii Gent. Nie bez szans, wydaje się być solidne francuskie Saint-Étienne. Z czwartego koszyka dolosowano kolejny zespół reprezentujący najwyższą klasę rozgrywkową na Ukrainie, PFK Oleksandrię. Grupa J. Tutaj zameldował się zespół, który dwa sezony temu dotarł do półfinału Ligi Mistrzów AS Roma. Kolejnym reprezentantem Bundesligi będzie Borussia Mönchengladbach, już bez chociażby Brandta. Trudne warunki jak zawsze w przypadku tureckich zespołów u siebie dyktować będzie Başakşehir. Z czwartego koszyka do grupy trafił kolejny austriacki klub Wolfsberger. Grupa K. Tutaj trafił jeden z najmocniejszych tureckich zespołów Besiktas, który chętnie sięga po gwiazdy zachodnich lig europejskich, a także portugalska Braga, która niedawno dotarła do finału tych rozgrywek.
Ciekawy skład buduje Wolverhampton i może namieszać w tegorocznej edycji. Słowaków reprezentuje Slovan Bratysława. Grupa L. W ostatniej grupie rywalizować będzie Manchester United, klub, którego miejsce zdecydowanie jest w Lidze Mistrzów. Niełatwy będzie wyjazd do Kazachstanu na spotkanie z FK Astana. O tym przekonały się już polskie kluby na własnej skórze. Niewiele mniej gorąca atmosfera przywita odwiedzających Partizana Belgrad. Statystą z pewnością nie będzie chcieć zostać AZ Alkmaar, ostatni z klubów z Eredivisie. Tak przedstawiają się kompletne grupy Ligi Europy w sezonie 2019/2020. Co sądzicie o tym losowaniu? Która z grup wydaje się Wam najbardziej interesująca? Jak wygląda Wasze zainteresowanie tymi rozgrywkami? Będziecie je śledzić pomimo braku polskich klubów? Jeśli tak, to za kogo będziecie trzymać kciuki? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.